Mazurek, Mazureczek, kto go dziś potrafi tańczyć tak, jak ten pan z dawnej żółtej fotografii. Mazurek, Mazureczek, cóż to był za taniec, kiedy bal, huczny bal, kończył się nad ranem. Mazurek, Mazureczek, cóż to był za taniec, mocny krok, panien wzrok mgiełką lekko malowany. Mazurek, Mazureczek, burza pośród burz, świecy blask, pobladł zgasł, świt za oknem już. Już go nie ma, już minął, znikł z balowych sal. Jeszcze tylko kalina tańczy z wiatrem, gdy zima, już go tylko gra leszczyna i samotny sad. Wspomni go nad brzegiem tataraków siedem. Mazurek, Mazureczek, kto go dziś potrafi tańczyć tak, jak ten pan z dawnej żółtej fotografii. Mazurek, Mazureczek, burza pośród burz, świecy blask, pobladł zgasł, świt za oknem już. Zapomniany, niekochany wraca do nas czasem, nieporadnym smyczkiem grany i fałszywym basem. Mazurek, Mazureczek, wiejski i szlachecki, prosty rytm, bliski rytm, dobrze znany nam od dziecka. Mazurek, Mazureczek, zamilkł, przepadł, znikł. Kto go zna, kto go gra, gdy za oknem świt. On wiązał ręce, podpowiadał sercom i nadzieję szczęścia zapowiadał tym, co go tańczyli do ostatniej chwili, tym, co za Mazurem raźno szli jak w dym. On był początkiem oraz końcem, on ich za sobą niósł do słońca, on im wspomnienie dawał i nadzieję obiecywał rytmem zapomnienie. Mazurek, Mazureczek, cóż to był za taniec, mocny krok, panien wzrok mgiełką lekko malowany. Mazurek, Mazureczek, burza pośród burz, świecy blask, pobladł zgasł, świt za oknem już. Już go nie ma, już minął, znikł z balowych sal. Jeszcze tylko kalina tańczy z wiatrem, gdy zima, już go tylko gra leszczyna i samotny sad. Wspomni go nad brzegiem tataraków siedem. Mazurek, Mazureczek, kto go dziś potrafi tańczyć tak, jak ten pan z dawnej żółtej fotografii. Mazurek, Mazureczek, zamilkł, przepadł, znikł. Kto go zna, kto go gra, gdy za oknem świt.